Okej, witam serdecznie, każdego na YouTubie, każdego na Twitchu, na live'ie oczywiście. Słuchajcie, no to jest fajny temat, czyli H T F U. <laughs> Akurat pamiętam, to to jest dobre, ale mamy na y, oczywiście kanale Wojn, Wojna Idei, czyli kanale, który bardzo lubię. Łapeczka w górę, komentarz dla statystyk, żeby po prostu jakieś były. Jak ktoś chce sobie ten, włączyć ten kanał, y, proszę bardzo, film wysyłam na live'ie, żebyście mogli sobie tam dać lajka, jeżeli chcecie, jeżeli wam się spodoba oczywiście. Możecie też po prostu puścić, wyciszyć i po prostu oglądać ze mną, ale żeby też mu się jakieś coś tam nabiło, bo uważam, że to jest naprawdę bardzo, bardzo wartościowy kanał, swoją drogą. Jeden z nielicznych, taki bardzo wartościowy, nie jakieś gówno. E, ale tu jest ciekawy temat. H T F U. Poważna analiza. Nie wiem, czy można poważnie analizować dziewczynę, która po prostu sobie żartowała, była lekko podpita i sobie powiedziała jak... Bo ja, bo ja oglądałem ten filmik, znaczy nie ten, tylko oglądałem ten, tą o kobietę, co ona tam powiedziała, bo fragmenty po prostu latały wszędzie. To ja nie wiem, czy to można poważnie analizować, ale jestem pewien, jestem ciekaw, o co chodzi w ogóle. Lecimy.
Dlaczego świat oszalał na punkcie krótkiego
O, to strasznie cicho gada. Ja podgłoszę.
internetowego klipu, a tysiące, jeśli nie miliony ludzi zaczęły go udostępniać na różne sposoby, naśladować oraz usilnie monetyzować? Bo jak
Potwornie cicho gada, nie? Ale to tak potwornie, potwornie.
sugeruje jeden z komentarzy w serwisie Joe Monster, pijana młoda kobieta w wulgarny sposób opowiada o swojej metodzie wykonywania fellatio, co spowodowało niezdrową ekscytację u pewnej grupy użytkowników internetu, no bo wiecie, hehe, zeks, hehe. W ten oto sposób witamy w czasach błyskawicznej wymiany informacji, dzięki której konflikty zbrojne, odkrycia naukowe lub inne angażujące tematy błyskawicznie stają w cieniu wypowiedzi, wydarzeń i zbiegów okoliczności, jakich świadkami możemy być na każdej przypadkowej, suto zakrapianej imprezie.
No. No niestety, no takie są realia. Po prostu głupota lepiej się sprzedaje i kontrowersja też się lepiej sprzedaje. I jakieś tam teksty śmieszne też się lepiej sprzedają. Akurat mi nie przeszkadza, że coś takiego powiedziała.
Gdy duet twórców Team
Pośmiałem się, pośmiałem i, i, i zapomniałem.
i D T V przeprowadzał sondę na Broadway Street w Nashville, młoda kobieta o imieniu Hayley otrzymała następujące pytanie.
What's one move in bed that makes a man go crazy every time that you do?
Oh, you gotta give him that hawk tuah and spit on that thing. You get me?
<laughs> No to jest śmieszne! Ja nie wiem, o co wam, ja nie wiem, o co chodzi ludziom. To jest śmieszne, to jest fajne i jest to po części prawda, w moim guście przynajmniej.
Twórca zapewne domyślając się, o co chodzi, ale jednocześnie chcąc maksymalnie wykorzystać ten moment przed kamerą, stwierdza, że nie rozumie i prosi o to, by Hayley raz jeszcze zademonstrowała, co ma na myśli.
Po czym dziewczyna znów z rozbawieniem naśladuje odgłos plucia. Dokładnie ten krótki moment wywrócił jej życie do góry nogami, czyniąc ją sławną i umożliwiając rzucenie pracy w fabryce i zarabianie dużych sum na tworzeniu marki osobistej. Internet zasypały liczne memy parodiujące jej wypowiedź. TikToka zalały filmy osób nagrywających reakcje swoich partnerów lub znajomych na wydawanie przy nich odgłosu plucia. Ludzie nagrywali również taniec pod zainspirowaną Hawk Tuah piosenkę lub wplatali odgłos plucia w remiksy popularnych utworów. Na samym TikToku filmów przesłanych z hashtagiem Hawk Tuah było w pewnym momencie ponad sześćdziesiąt tysięcy. Żart podchwycili dziennikarze i komentatorzy sportowi.
Słuchajcie, to jest moim zdaniem niegroźny żart, który rozśmieszył mnie na przykład, jak pierwszy raz to zobaczyłem, to mnie to rozśmieszyło, rozbawiło i po części jest w tym prawda. I jakby, no, nie widzę tu nic złego. To, to nie moja wina, że ludzie zwariowali i że baba się stała sławna tylko dlatego, że powiedziała jedno kurwa zdanie, nie? Niestety, no świat.
The Daily Show przed debatą prezydencką zamieścił na platformie X film przedstawiający debatę, na jaką zasługuje Ameryka, w którym sceny z Hailey zestawiono z edytowanymi klipami byłego prezydenta Donalda Trumpa. Podobiznę bohaterki nagrania przyklejano do ekspresów do kawy, puby tworzyły nawiązujące do wirala drinki. Hailey ma aktualnie konto na Instagramie śledzone przez ponad milion obserwatorów i zamierza skupić się na zarabianiu pieniędzy na swojej marce oraz występach.
<laughs> Ja pierdolę.
Od czasu eksplozji popularności wystąpiła na scenie z gwiazdą country Zachem Bryanem, a Shaquille O'Neal zaprosił ją na własną imprezę. Jak stwierdził Wojciech Kardyś, specjalista
Wykorzystała niesamowicie ten jeden skok. Baba jest mądra. A ty też plujesz na pałę? Wiesz co, nie zdarzyło mi się jeszcze, bo nie spałem nigdy z mężczyzną, ale jak będę spał, to pewnie plunę. Nie? Ale wracając do tematu, to zajebiście wykorzystała to, ten zastrzyk. Zajebiście, bardzo mądrze. Bardzo mądrze. Zarabia sobie grube pieniądze, zrezygnowała z roboty w fabryce, zajebiście jakby. Jak dla mnie mądrze to wykorzystała.
od komunikacji internetowej i digital marketingu, dziewczyna jednym głupim, zabawnym, nieprzemyślanym tekstem sprawiła, że może już nie pracować, jak dobrze to rozegra, do końca życia.
No.
Na Instagramie Hailey możemy zobaczyć filmy z jej rodzinnego miasteczka zamieszkanego przez zaledwie siedemset osiemdziesiąt osiem osób. Okazuje się być osobą lubianą przez lokalną społeczność, która, jak twierdzi jeden z jej reprezentantów, włączyła tryb ochronny w stosunku do Hailey, gdy dziennikarze zaczęli o nią pytać. Ot zwykła, sympatyczna dziewczyna, która mieszka z babcią. Jej nagła popularność jest przedstawiana w atmosferze szczęśliwego trafu lub błogosławieństwa zaskakującego, nieprzewidywalnego dobra. Jak opisuje to sama bohaterka wirala, trzy tygodnie temu moje życie było zupełnie inne. Pracowałam skromnie od dziewiątej do siedemnastej w moim rodzinnym mieście. Nie szukały mnie żadne talk showy ani paparazzi, a żadna gwiazda nie chciała ze mną współpracować. Byłam po prostu Hailey. Nigdy nie wyobrażałam sobie, że głupi żart doprowadzi do tego wszystkiego, ale jestem wdzięczna za to błogosławieństwo. Jestem także wdzięczna za was wszystkich. Wszyscy śmialiście się ze mną, a nie ze mnie. Nie mogę wam wystarczająco podziękować. Zobaczymy, co będzie dalej.
No nie wiem, ja się cholera jasna uśmiałem z tym.
Ja się uśmiałem. Dla mnie to nie jest szkodliwe i to jest fajne. Jakby, no cholera jasna. Nie widzę w tym nic złego. I nie widzę w tym nic złego, że stała się sławna, tylko mnie dziwi, że stała się sławna, że, że wystarczy powiedzieć coś takiego i jesteś kuźwa, wiecie, i, staje, i możecie sobie nie pracować. To, to nie, nie, niebywałe po prostu, niebywałe. To jest, to jest takie szczęście, że każdy, kto, y, no każdy, kto chociaż pomarzył o tym, żeby być sławnym, żeby zarabiać duże pieniądze, żeby, nie wiem, działać na YouTubie, czy gdzieś indziej, czy, czy występować na scenie, to jest nieważne gdzie i jak i kiedy. Każdy, kto chciał być sławny, to, to może pozazdrościć. A ja jej, kurwa, zazdroszczę. Zazdroszczę, że jednym słowem, w sumie jednym zdaniem, jednym głupim żartem do końca życia nie będzie musiała pracować. To jest, to jest fenomenalne po prostu. No życie jest niesprawiedliwe, no niestety, ale tak działa. Ale to jest super.
Według doniesień prasowych na sprzedaży samych czapek sygnowanych marką Hawk Tuah udało się jej do tej pory zarobić sześćdziesiąt pięć tysięcy dolarów.
<laughs> Nie, ja pierdolę. Ona musi to szybko te. Mam nadzieję, że ona już podpisała, że to jest jej znak. Że nie można, wiecie, że trzeba płacić jej.
A za pojawienie się w klubie Hailey ma dostawać nawet trzydzieści tysięcy dolarów.
Hatła. <laughs>
Można powiedzieć, że wiralowość całej sytuacji jest jednocześnie naturą współczesnego internetu w pigułce. Zdarzenie samo w sobie jest bowiem względnie przeciętne i powszechne. Oto ktoś odpowiedział na zadane pytanie w wulgarny, rubaszny sposób, co jednych może rozbawić, innych zniesmaczyć. W dobie internetu dochodzi jednak do tego, że oko kamery może temu nadać globalny wydźwięk, przemnożyć ilość osób, które rezonują z daną grą słów, skojarzeniem lub zbiegiem wydarzeń i w ten sposób nadać cechy fenomenu czemuś zupełnie zwykłemu. Co zatem mogło korzystnie zagrać w odbiorcy tej sytuacji i przyczynić się do tej euforii
Że była pijana, była to noc, widać było, że jest po imprezie, zrobiła to w sposób homo- humorystyczny, nie jakiś wulgarny niesamowicie czy coś w tym stylu. Yy, I tyle. I, I samo to, że jest kobietą, bo gdyby facet coś takiego zrobił, to inaczej by, byłby inny wydźwięk. Byłoby to, podejrzewam, że dla większości ludzi na świecie niesmaczne. I tak uważam, że byłoby to wtedy niesmaczne. Yy, bo po prostu podejrzewam, że większość ludzi by tak po- pomyślała, nie? Że, że byłoby to niesmaczne. Bo jakoś po prostu na kobietę inaczej się patrzy z takimi rzeczami niż na faceta. No jakby facet tak powiedział, żeby hatfu na pałę, nie? No to chyba kurwa większość byłaby zniesmaczona, ale u kobiety to też inaczej. Po prostu wydaje mi się, że to jest śmieszne, fajne. Taki zboczony żart. Są osoby, które latami dochodzą do sławy. Oczywiście, że tak. Życie jest niesprawiedliwe, no niestety. To tak jak, ty, jak ktoś się rodzi w bogatej rodzinie, a ktoś się rodzi w biednej. Jak ktoś chce mi powiedzieć, że życie jest sprawiedliwe i że każdy ma równe szanse, to niech się jebnie w łeb, bo tak nie jest. Nawet jeżeli chcecie się uczyć, to macie znacznie łatwiej, jeżeli jesteście z bogatej rodziny, bo wskoczycie na, boga- na lepsze uni- ten, uniwersytety i tak dalej. Tak to działa.
Entuzjazmu? Najprostszym i najmniej optymistycznym pod kątem kondycji ludzkości wytłumaczeniem jest to, że po prostu żart Hailey ma podtekst seksualny, a więc jest czymś, co łatwo jest sprzedać masowemu odbiorcy.
No tak.
Coraz bardziej bezpośrednie podteksty i przesunięcia granicy dobrego smaku są już w pełni akceptowalne w mainstreamie zarówno przez widzów, jak i reklamodawców, przez co stają się niezwykle proste w monetyzowaniu ze względu na to, jak łatwo wzbudzają ciekawość i ekscytację.
No mi to nie przeszkadza.
Jednocześnie jednak można się zastanowić, o czym właściwie świadczy powszechna i natychmiastowa rozpoznawalność sytuacji, która symuluje przecież wizję wprost zaczerpniętą z pornografii. Ponadto nie pierwszy raz możemy zauważyć, że algorytmiczna machineria napędzająca serwisy takie jak YouTube promuje i nagradza treści, których nadrzędnymi cechami jest przypadkowość, intensywność i chaotyczność. Za przykład może tu posłużyć choćby jeden z kilku topowych streamerów, goszczący niedawno w Polsce iShowSpeed, którego kariera zbudowana była między innymi na przesadzonych, wulgarnych reakcjach. Materiały, na których zwiedza kolejne kraje, zdają się nie mieć żadnej struktury i myśli przewodniej. Chodzi po prostu o pojawienie się w miejscach, zaczepianie ludzi, szybkie przeskakiwanie z tematu na temat, robienie salt, wydawanie okrzyków i wywoływanie chaosu. Za dodatkowy czynnik napędzający można uznać sam losowy przypadek, na przykład to, że twórca wstrzeli się akurat w jakiś zwyżkujący trend lub motyw i w ten sposób wydobywa go niejako na wierzch, przyciągając od razu naśladowców chcących podpiąć się pod dane zjawisko, dopóki generuje ono kolejne wyświetlenia.
No tak. Na tym to polega po prostu.
Kolejno źródłem fenomenu może być sama sympatia do dziewczyny i jej bezpośredniości. W tym krótkim momencie daje się poznać jako jedna z tych osób, które łatwo wpadają na zwariowane pomysły, a dzięki temu szybko rozbawiają ludzi i poprawiają atmosferę. Można nawet spekulować, że Hailey, wyrażając w formie żartu aprobatę i entuzjazm wobec wizji kobiety zaspokajającej seksualnie mężczyznę, może być przeżywana jako coś niecodziennego w mainstreamie, oswojonym z klimatem wojny płci i feministyczną perspektywą, patrzącą podejrzliwie lub wręcz krytycznie na samą ideę kobiety chcącej dbać o męskie potrzeby.
No tak, no.
Dodatkowego kolorytu dodaje temu fakt, że jeden z produktów związanych z wiralem, czapka z naszywką Hawk Tuah dwadzieścia cztery, ma napis stylizowany na hasło z kampanii prezydenckiej. Fani kupujący tego typu merch mogą mniej lub bardziej świadomie czuć się, jakby niejako głosowali na klimat relacji między kobietami i mężczyznami, w którym jest mniej wzajemnej niechęci i nieufności. Popularności wiralów tego typu
Bo ludziom brakuje, moim zdaniem, po prostu równowagi. Naprawdę, brakuje równowagi ludziom. Wiecznie z jednej albo z drugiej strony. Albo się nie... Kot mi wlazł? Nie wiem, coś się ruszyło, może kot mi wlazł. A, ale dobra, nieważne. Tak czy inaczej, yy, tak jak wracając do tematu, uważam, że ludziom brakuje równowagi i moim zdaniem po prostu cholera jasna, wszyscy jesteśmy sobie potrzebni. Przestajmy walczyć.
Niektórzy przypisują również aspekt, który miałby świadczyć o pozytywnym kierunku zmian w kulturze. Jest nim tak zwana demokratyzacja sławy. Jak czytamy na portalu Medium, obecnie każdy, kto ma smartfon i dostęp do internetu, może osiągnąć globalne uznanie, kwestionując tradycyjne pojęcie celebryty.
Mhm.
Jest to dobry materiał na postulat zabarwiony klasowym postrzeganiem
Ale wiecie, to też jest bardzo dobre podejście z jednej strony, bo wcześniej osoby, o celebryci, sławni ludzie są uważani za jakby inne byty, że oni nie są ludźmi, że to są nadludzie. Bardzo często ludzie tak coś w tym stylu myślą, że, że to nie jest zwykły człowiek, że on nie ma swoich problemów, że on to, że tamto, sramto. A prawda jest taka, że każdy sławny człowiek jest też człowiekiem zwyczajnym, normalnym, który ma bardzo podobne problemy do nas. Ma niemalże takie same problemy, co my. Też chce się zakochać, też chce być, yy, też chce, wiecie, mieć pieniądze, też to, też tamto. Wszystko jest dokładnie tak samo. Więc z jednej strony jest to dobre, bo nie idealizujemy w tym momencie osoby sławne, bo każdy może się stać sławny. Ja nie, tak, ja tak nie myślę. No, ty nie myślisz to, ja chodzi mi o to, co się myślało kiedyś. Za każdym razem się coś takiego myślało, że to są wyjątkowe osoby, że to są nadludzie. Że tam ludzie się kłaniali, całowali po rękach, jak ktoś sławny przyjechał. Po prostu wcześniej, wcześniej, teraz to już tak mniej. Chociaż nadal jest tak, że ludzie wariują jak pojebani. A to są zwykli ludzie.
społeczeństwa i usilnym dążeniem do równości, jakby było czymś złym, ograniczającym i niesprawiedliwym to, że pierwotnie sława wymagała spełnienia jakichś warunków i wymagań. W poprzednich dekadach pojęcie osoby sławnej zakładało potrzebę przejścia jakiejś drogi i włożenia wysiłku, przynajmniej postrzeganego jako pozytywny wkład w społeczeństwo. Tak rozumieni sławni ludzie rozszerzali w końcu kanon naszej kultury, wytyczali nowe kierunki w różnych dziedzinach i inspirowali do rozwoju. Otwartą pozostaje kwestia, czy to dobrze, że masowa popularność staje się czymś egalitarnym. Doprowadza to w końcu do sytuacji, w której nie trzeba wznosić się na wysoki poziom w ściśle wyselekcjonowanych dziedzinach, lecz wystarczy robić głośno dosłownie cokolwiek, co akurat trafnie wstrzeli się w okienko uwagi widza. Sama bohaterka przyznaje, że jej życie odmieniło się tylko dlatego, że powiedziała coś w jej własnym mniemaniu głupiego. Można zastanawiać się, jaki wpływ wywiera to na ludzi, którzy już od najmłodszych lat silnie zakorzenieni są w social mediach. Czy nie zachęca to do tropienia w swoim życiu owego szczęśliwego trafu w trakcie nagrywania filmów i transmisji, a poprzez to do liczenia na szybki i łatwy zysk oraz uwagę, deprecjonując przy tym perspektywy osiągnięcia czegoś przez pracę czy naukę. Takie tempo powielania informacji oraz zarysowana tendencja do priorytetyzowania rzeczy błahych i przypadkowych ma jeszcze jeden aspekt. Treści tego typu niejako zabierają czas ekranowy tematom poważnym i zasługującym na to, by masowy odbiorca był ich świadom. Dosłownie wpisują się w wizję zarysowaną w nowym wspaniałym świecie Huxleya.
Gdzie prawda nie była ukrywana, ale ginęła w morzu nieistotnych informacji. Nie trzeba posuwać się do daleko idących fantazji, by wpaść na pomysł, że sztuczne wzbudzanie takich fenomenów nadawałoby się na kolejne narzędzie socjotechniczne, mające na celu trzymanie nas wszystkich z dala od meritum ważnych dotyczących nas spraw. Internet niewątpliwie rewolucjonizuje na naszych oczach pojęcie sławy oraz oferuje nowe, nigdy dotąd niespotykane sposoby na uzyskanie uwagi i posłuchu wśród milionów. Tworząc nowe grupy ludzi mających dzięki temu możliwość wpływu i zarządzania uwagą społeczeństw. Do wytworzenia jakich elit to doprowadzi? Czas pokaże.
No, czas pokażę. Nie, nie, ja podejrzewam, że nie, nie za dobrych.
A dla osób chcących ukryć swoją aktywność w sieci lub obejść jej rządowe ograniczenia, przypominamy, że partnerem dzisiejszego odcinka jest V P N Surfshark. Pozwala on na łączenie się
Mm, polecam V P N też. No nie, to super odcinek, bardzo dobrze mi się oglądało.